Zmiany organizacji ruchu potrwają do drugiego listopada.
W przypadku lubińskiego cmentarza zmiany zaczną się już od trzydziestego pierwszego października. Od tego dnia ulica Konstytucji trzeciego maja będzie częściowo zamknięta, natomiast dnia pierwszego listopada będzie przeznaczona wyłącznie do postoju pojazdów jako ulica jednokierunkowa, więc od strony ulicy Bema i Alei Kaczyńskiego będzie obowiązywał zakaz wjazdu.
Warto zwrócić uwagę na znaki przy wjazdach na rondo przy nekropoliach. Będą wskazywać kierunek jazdy do miejsc parkingowych.
Głównym parkingiem dla starego cmentarza w Lubinie będzie parking przy skateparku, ulica Konstytucji trzeciego maja oraz parking przy byłym gimnazjum numer pięć. Parking znajdujący się przy głównej bramie starego cmentarza będzie dostępny tylko dla osób niepełnosprawnych.
Zmiany dotyczą również cmentarza Zacisze.
Wzdłuż drogi dojazdowej do cmentarza od skrzyżowania będzie obowiązywał bezwzględny obustronny zakaz zatrzymywania. Ulica przy tej nekropolii prowadząca w stronę lasu będzie dostępna tylko dla osób niepełnosprawnych.
Będzie można skorzystać również z komunikacji miejskiej. Autobusy będą jeździć częściej niż zwykle. Niektóre z kursów będą wydłużone do cmentarza Zacisze.